Ten materiał dedykujemy parze, która zdecydowała się wyjść w połowie seansu Ślubu Doskonałego, bo to uzmysłowiło mi, że słaby film może być słabym filmem i możemy po prostu żałować, że się na niego wybraliśmy, że straciliśmy nasz czas, ale trzeba sobie zdać sprawę z tego, że niektórzy ludzie wydają na to realne pieniądze. Nasze nie są realne, ponieważ po prostu płacimy stały abonament w Cinema City, <laughs> więc to też mniej boli, ale niektórzy się wybierają tak po prostu. 20 zł od osoby.
Powiedziałbym, że to w sumie nic nie boli. Bira boli. W każdym momencie, jak chcesz, możesz wyjść i nie masz poczucia, że wydałeś na to pieniądze i trzeba zostać i przecierpieć za miliony.
Inna sprawa, że ja przez długi czas negocjowałam, żeby też wyjść z tego filmu, bo to po prostu nie ma sensu. I gdybyśmy my wyszli, to by ponad 50% widowni wyszło z sali w połowie seansu. Bo na sali łącznie było 7 osób, później 5. Jak my byśmy wyszli, zostałyby 3. Ci najodważniejsi.
Ja może powiem, jak to się stało, że znaleźliśmy się na seansie Ślubu Doskonałego, bo to jest trochę tak, że od czasu do czasu pojawia się zły polski film, który wieść niesie, że jest na tyle zły, że mamy ochotę na niego pójść, ale często kończy się na tym, że jednak rezygnujemy, bo jest tyle innych premier, tyle, tyle innych filmów, że czasu nam na to nie starcza. Ale na Filmwebie pojawiła się recenzja tego filmu Michała Piepiórki, która nazywała się Kino Polo. Ja nie tak dawno temu napisałem również artykuł, który nazywał się Kino Polo, czyli o wątkach około disco-polowych w polskim kinie. I stąd byłem mocno zaciekawiony, jak ta disco-polowość się w tym filmie odnajdzie.
Nawet jako wielki obrońca disco polo byłeś tutaj taki zmotywowany, że w razie czego będziesz wszystkim udowadniał hipokryzję, że po prostu traktują z wyższością disco polo, a tak naprawdę sam film nie jest taki zły. A tymczasem okazała się zabawna rzecz, ponieważ faktycznie w tym filmie ważnym elementem jest disco polo, nawet pojawia się pewien disco polowy zespół, który nazywa się Weekend.
No, pojawiał się już w zwiastunie, że będzie, więc można było się spodziewać, że pojawi się również w filmie.
Ale okazuje się, że ten zespół pojawia się tylko po to, żeby twórcy tego filmu, żeby bohaterowie tego filmu mogli wzgardzić tym gatunkiem muzycznym, żeby mogli pokazać swoją wyższość w stosunku do tego gatunku muzycznego. No i to jest szalenie zabawne, biorąc pod uwagę poziom tego filmu, ponieważ, no nie ukrywajmy, znacznie lepiej, 100 razy lepiej bawilibyśmy się na jakimś koncercie disco polowym, chociażby właśnie weekendu, niż na tym filmie, który w zasadzie momentami nawet ciężko nazwać filmem.
Nie takie rzeczy nazywano filmem, naprawdę. To znaczy ten film chciałby, naprawdę chciałby być tak dobry jak Disco Polo. I przynajmniej bawić tak ludzi, jak bawi Disco Polo, ale ani nie jest tak dobry jak Disco Polo, ani nie jest tak dobry jak piosenki Disco Polo, ani nie bawi tak jak Disco Polo.
Tak. Ale być może jest tak zmontowany jak teledyski disco polo.
Nie, teledyski Disco Polo mam wrażenie, że aktualnie też już są lepiej zmontowane. Chyba że masz na myśli te teledyski z lat 90. To tak, to jest mniej więcej ten sam poziom. Ale może powiedzmy, o czym jest ten film? Ale jak się tak chcę zastanowić, jak przybliżyć tę fabułę, to to nie jest takie proste. Ponieważ tam jest też powkładane dużo jakichś takich zwrotów akcji, które później nie mają wielkiego znaczenia dla całego filmu, dlatego tym trudniej go opowiedzieć. No ale mamy ten ślub, który bierze córka jakichś przedsiębiorców, też nie za bardzo wiemy, co to są za przedsiębiorcy. W tych rolach Ewa Kasprzyk i Krzysztof Stelmaszczyk, a w roli panny młodej Aleksandra Adamska. No i ona zachodzi w ciążę z pracownikiem z firmy ojca, ale bohaterka Ewy Kasprzyk nie chce, żeby jej córka była żoną jakiegoś obcokrajowca. I stąd pomysł, żeby wziąć zupełnie innego mężczyznę za męża i tu też inny pracownik z firmy jej męża ma być przeciętny, zwykły, łatwy do zmanipulowania ten przyszły mąż.
Tak, i w pana młodego, którego wybiera matka dla swojej córki, wciela się Adam Woronowicz. To jest kolejna kluczowa informacja, ponieważ też wydaje mi się, że po plakacie można się trochę nabrać, bo jednak Adam Woronowicz no niejako promuje ten film swoim talentem, a jednak zazwyczaj gra w tej bardziej udanej odmianie polskich komedii. Ty może kiwasz głową, ale przez to, że na pierwszym planie był Adam Woronowicz, to jednak miałam nadzieję, że to nie może być tak złe. Kolejną osobą, która jednak swoim talentem jakoś promuje ten film, to jest Piotr Głowacki, ale okazuje się, że Piotr Głowacki prawdopodobnie będzie śnił tą rolę do końca swojego życia. No ma się czego wstydzić. Myślę, że takie fale wstydu od czasu do czasu będą go napadać.
Myślę, że to jest dobry film, przy którym można ułożyć w ogóle tabelę ról wstydu.
Tak, ale z drugiej strony są w obsadzie sygnały ostrzegawcze, ponieważ z drugiej strony mamy Pawła Deląga. Paweł Deląg raczej w niczym dobrym nie grywa.
A Quo Vadis?
Pragnąłem ją bardzo, a teraz pragnę jeszcze więcej.
Ponadto mamy Ewę Kasprzyk.
Dobrą aktorkę.
Bardzo dobrą aktorkę, bardzo charyzmatyczną i w pewnym sensie ja rozumiem, niech kobieta zarabia ile dają, ale ostatnio Ewa Kasprzyk naprawdę lubi grać w bardzo złych filmach.
Ale co może pójść nie tak?
Ona chyba postawiła sobie za cel zagranie wszystkich najgorszych polskich filmach. Chyba u Vegi nie grywa.
Gdzie mi z tym?
A poza tym gra tutaj Magdalena Lamparska, którą, tak jak Ewę Kasprzyk, możecie znać z kolejnych odsłon 365 dni. I to też jest kolejna aktorka z niewątpliwym talentem i charyzmą, która odmawia grać w dobrych filmach.
Może jej nie proponują.
Może tak, a to by było smutne. Albo może to jest taka zasada, że będę najlepsza w najgorszych filmach.
No właśnie, bo z drugiej strony zawsze można się zastanawiać, kto w tym filmie jednak jakoś wyszedł z twarzą. I myślę, że Magdalena Lamparska należy do tych osób, które jakoś tam mimo wszystko z twarzą wyszły. Też wychodziła z twarzą z trylogii 365 dni, co też było niebywałym sukcesem.
No właśnie, o to chodzi, więc to jest po prostu jej strategia. Być najlepszą w najgorszych możliwych okolicznościach.
Boże, jak ja za tym tęskniłam.
To jest naprawdę też zawsze jakaś ambicja. W ogóle takiego ducha rywalizacji. Się boi, że z innymi przegra, a tutaj przynajmniej wie, że może wygrać. <laughs>
Bo wszyscy biorą udział w innych zawodach na najgorszy występ.
A cały Ślub Doskonały jest oparty na sztuce z 2001 roku, napisanej przez Robina Howdona i to jest jedna z bardziej popularnych fars na całym świecie. Tak samo zresztą jak Mayday. I nieprzypadkowo nawiązuję do tego tytułu, ponieważ okazało się, że pewien pan producent i scenarzysta najwyraźniej uznał, że znalazł nowy sposób na zarabianie pieniędzy na polskich filmach, a mianowicie ekranizowanie, adaptowanie kolejnych popularnych sztuk teatralnych, popularnych fars, które prawdopodobnie kojarzy, a może nawet oglądało większość Polaków, bo nie wiem jak ty, ale ja Mayday widziałam. Ty nie widziałeś? A Szalone Nożyczki?
To widziałem, ale
O właśnie, bo to jest taki, wiesz, do odhaczenia te najpopularniejsze farsy.
tylko że Szalonych Nożyczek trochę się nie da przenieść do świata filmu, ponieważ polega na tym, że jest to poniekąd sztuka interaktywna z widzami.
A poczekaj, jeszcze zobaczymy. Jeszcze Wojtek Pałys, a o nim mowa, może jeszcze cię zaskoczyć, ponieważ Wojtek Pałys jest jednocześnie kiedyś całkiem uznanym, szanowanym producentem, a ostatnimi czasy zaczął angażować się w produkcję i pisanie scenariuszy do bardzo słabych polskich komedii.
Dobrze. Ale Mayday chyba było lepsze i zobacz, tam też był Adam Woronowicz.
Wiem, wiem, ale jednak główną rolę grał Piotr Adamczyk, a on jednak już się jakoś tam kojarzy z tymi złymi polskimi komediami.
O papieżu.
Co?
Co?
No ale widzisz, ja oglądałam Mayday i ten teatralny, i ten filmowy i ja niedobrze się bawiłam na tej filmowej wersji. To był nadal bardzo słaby film.
Ale nadal nie tak zły jak Ślub Doskonały. No właśnie.
Nie, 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 bo tam to jednak było bardziej filmem niż to. Bo to oczywiście się tak zaczyna, że nie byłam pewna, czy to jest już film, czy jeszcze kolejny zwiastun.
No, początek jest brawurowy. Naprawdę to jest coś niesamowitego. Ja też nie wiedziałem, czy to już tak będzie, czy naprawdę będziemy w estetyce zwiastunowej, jakieś takie szybkie ujęcia do muzyki zrobione. To wszystko jest nierealistyczne, wygląda jakby nieposkładane ze sobą, jakby każde ujęcie zostało nagrane w innym czasie, co niby w filmie się normalnie dzieje, ale że w innym czasie i ty wiesz, że to zostało nagrane w innym czasie, że widz się orientuje, że jest w tej iluzorycznej rzeczywistości.
Tak, zwłaszcza te pierwsze 5 minut ogląda się tak, jakby każdy aktor grał swoją rolą na Zoomie, osobno gdzieś tam u siebie i później próbowano to wszystko poskładać montażem, że nie, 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 oni są wszyscy razem w jednym pomieszczeniu, uwierzcie nam na słowo, naprawdę. Oni są rodziną. Ale wracając do Wojtka Pałysa, producenta i scenarzysty tego filmu, jak i Mayday'u.
Maydaya.
Maydaya?
Rysów. Rysów czy rysów? Rysy.
Co?
Wycofuję się z tego.
Mayday filmowy, pomimo wątpliwej jakości, okazał się hitem kinowym w Polsce, być może też między innymi dlatego, że wszyscy Polacy kojarzą tą farsę i się dobrze na niej bawili w teatrze i stwierdzili, że sobie obejrzą w kinie, albo na odwrót, zawsze słyszeli, że jest fajna farsa w teatrze, a nigdy się nie wybrali do teatru, to chociaż sobie zobaczą w kinie.
Myślałem, że powiesz, że wszyscy Polacy to jedna rodzina, będąc w disco-polowym nastroju. Bo zdaje się, że w Mayday'u na sam koniec też była piosenka disco polo. Nie pamiętam jaka, czy to był Zenek Martyniuk, czy może znowu jednak Weekend, ale było coś.
Tak. Tak, było. I możliwe, że to był znowu weekend.
Czyli mają dobre układy z Radkiem Liszewskim z Weekendu.
W ogóle jak się tak cofam pamięcią do momentu, kiedy był wyświetlany Mayday, to były tak piękne czasy dla polskiego kina. Po prostu ten złoty okres, który może nigdy nie wrócić, ponieważ Mayday osiągnął prawie 1 milion widzów w kinie. I to nie to, że na tamte czasy to był jakiś oszałamiający wynik, to po prostu był bardzo dobry wynik. Kiedyś polskie filmy na spokojnie, nieważne jak słabej jakości, osiągały setki tysięcy widzów w kinach. No i Wojtek Pałys myślał, że nadal jest w tej rzeczywistości przedpandemicznej i po wielkim sukcesie Mayday'u postanowił pójść za ciosem i stworzyć Kolejny film oparty na popularnej farsie. No i teraz mu się nie udało, bo teraz nikt już nie chodzi na polskie filmy, zwłaszcza na złe polskie filmy.
Ale wiesz, jednak 60 tysięcy to nie jest może dobry wynik w weekend, ale jednak jak sobie pomyślisz, że taki Orzeł, Ostatni Patrol w ogóle obejrzało 75 tysięcy widzów, no to tutaj nadal jest potencjał na jakieś 200 tysięcy widzów. To daleko do tego, co osiągnął Mayday, ale jednak lepiej niż wiele innych filmów polskich, które byś chciała, żeby obejrzało te 200 tysięcy ludzi.
Ale wiesz co, na Mayday'u nikt nie wyszedł z kina, a my byliśmy na seansie, na którym raz, że prawie nikogo nie było, a dwa, 30% z tych ludzi wyszło z kina.
Z procentami zawsze brzmią takie rzeczy lepiej, nie? Dwie osoby, czyli 30%. Chciałem powiedzieć, że w tym filmie ktoś miał bardzo poważny problem z montażem dźwięku. Widocznie nie umiał rozciągnąć jednej piosenki na więcej niż jedno ujęcie. Ponieważ rzecz się działa tutaj zupełnie niesamowita. W ramach jednego ujęcia najczęściej, no może przesadzam, może czasem kilka ujęć obejmował jeden utwór muzyczny, ale często było tak, że jak się przenosiliśmy z miejsca do miejsca, to oni nie znali takiego pojęcia jak jakaś sekwencja montażowa, połączenie czegoś za pomocą danego utworu. Nie, to trzeba było tu uciąć i tam jest inna muzyka, tu uciąć i tam jest inna muzyka. I po prostu nagle w twojej głowie grały naraz trzy utwory.
Tak, do tego dochodzi muzyka ilustracyjna w tym filmie, która zawsze gdzieś w tle musi grać i która jest przerażająca.
Wybitne.
Jakby po niej można dostać psychozy. Tej muzyki tutaj jest tak dużo, jest tak natrętna, że momentami myślałam, że oszaleję. Ale naprawdę.
Nie no, bomba, ja się po tym będę musiał poddać jakiejś terapii.
Dlatego bardzo mi zależało, żeby wyjść z tego filmu, bo nie wiedziałam kiedy już mi troszkę coś tam przeskoczy w tej głowie i już nigdy nie będę taka sama.
O, już mi oko lata.
Mnie trzymało najpierw to, że chciałem wiedzieć, czy postać Piotra Głowackiego jest z tą dziewczyną, z którą przespał się Adam Woronowicz w dzień przed ślubem. To tak mi się wydawało od początku, ale nie byłem pewien i jednak chciałem się tego dowiedzieć.
No i widzisz, jak się dowiedzieliśmy, to była mniej więcej połowa filmu, trzeba było wyjść.
Ale wtedy nie zobaczyłbym Weekendu i Radka Liszewskiego i tego, że chcieli go ośmieszyć poprzez fałszowanie Ave Maria, chociaż tak naprawdę z tego co wiem, Radek Liszewski ma jeden z lepszych głosów w polskim disco polo. Bo wiesz, dobra farsa to jest coś, co się dobrze ogląda.
Tak.
Komedia omyłek to wszystko, jak to się dobrze ze sobą zazębia, jak jednymi drzwiami ktoś wychodzi, drugimi wchodzi. Śmiejesz się mimowolnie, niemalże.
Niestety reżyserem tego filmu jest aktor epizodyczny w Harrym Potterze na przykład. Także nie to, że była tutaj jakaś wizja i świadomość tego, jak wyreżyserować udaną farsę.
Ale czy jest jakiś targ najemników reżyserskich i na tym targu reżyserskich najemników poszedł Wojtek Pałys i wybrał Nicka Morona? Bo to jest niesamowite, że tego filmu nie mógł wyreżyserować po prostu jakiś Polak, O przeciętnych umiejętnościach. W każdym razie gdziekolwiek Wojciech Pałys znalazł tego reżysera, to nie znalazł reżysera wybitnego.
Wiesz co, oglądając ten film zaczęłam sobie myśleć, że być może w takim piekle byśmy żyli, gdyby nie powstał Polski Instytut Sztuki Filmowej, bo ten typ kina, właśnie takich słabych, konsumenckich polskich komedii, to jest właśnie to kino w pełni komercyjne, które nie jest dofinansowane przez państwo, które musi samo na siebie zarabiać, które musi być opłacone przez prywatne podmioty. No i zobaczcie, jak wygląda tego typu kino. I bardzo często to najsłabsze polskie kino właśnie jest w pełni prywatne. Tak by wyglądało polskie kino, gdyby nie było tego wsparcia państwowego. Może w Ameryce to jakoś funkcjonuje.
Ale my jesteśmy po prostu za młodą demokracją kapitalistyczną, żeby u nas to dobrze funkcjonowało, bo zamiast tego będą zawsze jeździły wielkie ciężarówki Łomży.
Więc jest gdzieś tam ta alternatywna rzeczywistość, gdzieś jest to filmowe polskie piekło, gdzie większość produkcji to właśnie jest coś takiego jak Ślub doskonały.
Czy ja, kurwa, nie potrzebuję ochrony?
To jest to piekło, gdzie farsy zamiast mieć dynamikę są rozmemłane, gdzie tak naprawdę komedia omyłek jest tak nieciekawa, że nie wiadomo kto i dlaczego się myli.
Znaczy ta komedia omyłek zaczyna być komedią omyłek dla widowni, która trochę za bardzo nie wie, o co chodzi w tym wszystkim i dlaczego bohaterowie zachowują się w ten sposób, ponieważ nie ma za bardzo ku temu powodów.
Bohaterowie zachowują się w ten sposób, to jest bardzo ważna kwestia, ponieważ bohaterowie się nie zachowują, to znaczy nie mają charakterów, żadnych. To znaczy może troszkę jest charakter Ewy Kasprzyk, która jest kawał Francy, im taka ma być, a zarazem, no właśnie, ale tu wychodzą znowu jakieś dziwne rzeczy, zarazem niby jest bogobojna, ale tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia dla dalszego rozwoju filmu poza tym wstępem. Poza tym strasznie się puszcza z wszystkimi. No dużo tam, właśnie tak wyglądają te postacie. One są złożone z jakichś takich dziwnych bąbelków, które nie tworzą razem spójnej piany. Piękna jakaś, nie wiem czemu mi wyszła metafora wannowa.
Motyw wanny pojawia się w tym filmie.
A to masz rację, rzeczywiście. Czyli jednak gdzieś tam te neurony mi się dobrze zetknęły.
Ale a propos tego, też to jest dopisany wątek social mediowy, który w ogóle nie ma potrzeby się znaleźć w tym filmie.
W ogóle ja bym w sumie chciał wiedzieć, o co chodziło z tym wątkiem z social mediami, ponieważ ona jak nagrywała ten filmik, to znaczy to jest dziewczyna Piotra Głowackiego w tym filmie.
I dziewczyna, która przespała się z Adamem Woronowiczem w dzień przed ślubem.
Jego.
I Woronowicza ślubem. Widzisz, już brzmi jak komedia omyłek, zobacz jak fajnie. Ona się zamknęła w wannie, w ogóle wzięła piękną kąpiel w momencie, kiedy powinna chcieć uciekać z tego hotelu. Nieważne, to już i tak jest mało ważne. Ale nagrała ten filmik, jakby była super wielką influencerką.
Faktycznie, przecież ona się zamknęła w tej wannie, żeby się ukryć, a później zaczęła sobie brać kąpiel od czapy i nagrywać tak, jakby była wielką influencerką, jakby musiała o tej godzinie koniecznie coś nagrać, bo inaczej ją fani opuszczą.
Tak. Tak. No i przypadkiem wysłała ten filmik, którego nie chciała wysłać i obejrzała to cała sieć i wszyscy się uśmiali strasznie z tego.
Ale nie chciała wysłać, ale chciała wysłać ten filmik z wanny.
Ale właściwie nie jestem pewien.
Ale jak wysłała ten filmik z wanny, który niby wysłała przez pomyłkę, choć tak naprawdę może trochę inny, ale chciała wysłać filmik z wanny, no to wtedy tak czy siak Piotr Głowacki by się dowiedział, że jego dziewczyna nie była u siebie w mieszkaniu, tylko gdzieś indziej i właśnie w tym hotelu. Później by wydedukował, więc skończyłoby się tak samo. Jakby to zrobiła intencjonalnie lub nieintencjonalnie.
Czy w ogóle historia relacji pomiędzy Piotrem Głowackim a jego dziewczyną w tym filmie jest bardzo interesująca? To znaczy wyszło na to, że wielki imprezowicz, jakim jest bohater Piotra Głowackiego, nigdy jeszcze nie uprawiał seksu ze swoją dziewczyną.
I nigdy nie był na imprezie.
Był chyba.
Raz.
Hello, darkness, my old friend.
Ale tak, masz rację, ta postać jest na początku nam pokazana jako szalony imprezowicz, który będzie teraz zapewne cały czas niszczył plany bohaterowi Adama Woronowicza, a się okazało, że w zasadzie jest nijaki i dodatkowo żenujący, ponieważ no niestety nad Piotrem Głowackim tutaj najbardziej się znęcano, ponieważ przez to, że ten film nie ma na siebie pomysłu, nie wie, jak wygrać tą komedię, żeby naprawdę to wszystko było z energią i zabawnie, to widzimy, jak ten Piotr Głowacki poci się na tym ekranie i wysila, żeby podać te kwestie w jakiś zabawny sposób, żeby robić jakieś miny, odstawiać jakieś pozy, żeby to wszystko niby było zabawnie, ale my na to patrzymy no tak po prostu jak taka loża szyderców. Dosłownie kamera na niego patrzy jak taka loża szyderców. No i aż trochę go żal.
Rozsiadł się w białej koszuli, kurwa, baw mnie teraz.
Znaczy to jest ten występ poniżej godności, niestety. Szczególnie Piotr Głowacki tutaj wygrał tę kategorię.
Tak, bo to jest właśnie ten typ kina, gdzie aktorzy są tacy sprytni. To znaczy słaby strasznie film, ale sami aktorzy Większość z nich jakoś się próbuje bronić. Co prawda nie wiadomo, o co chodzi w tym wszystkim i to wszystko jest fatalnie nam zaprezentowane, ale sami aktorzy próbują grać w swoją grę.
No i Głowacki nie wygrał. Bo właśnie Woronowicz jakoś się broni, Adamska jakoś się broni i Lamparska jakoś się broni, tak to widzę, a Głowacki nie.
Mimo że jako grupa się nie bronią.
Nie, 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 jako tam chemia pomiędzy nimi czy coś, to co w ogóle nie działa kompletnie.
Także byli bardzo niekoleżeńscy w stosunku do Piotra Głowackiego.
Znaczy twórcy byli niekoleżeńscy przede wszystkim, że kazali mu też przez połowę filmu grać pijanego i on się słania na tych nogach, co może być bardzo śmieszne w teatrze, albo też bardzo śmieszne mogłoby być w dobrze w tempie zrobionym filmie. Tego tu oczywiście nie ma. Są też niesamowicie papierowo przedstawione uczucia. Ja wiem, że takie papierowe uczucia są jakimś tam elementem farsy czy komedii omyłek, ale to, co się tutaj dzieje, no to już jest naprawdę wyjątkowe. To zakochanie tej dziewczyny Piotra Głowackiego w postaci Adama Woronowicza.
Zakrawa o męską fantazję typowego polskiego mężczyzny koło 50.
Ale jeszcze ciekawsze jest to, że ona się zakochała w nim podczas nocy, w której on był w dupę pijany i w zasadzie nic nie kontaktował, ale był czuły, wspaniały i co nie tylko.
Czyli musi go zawsze upijać i będzie bardzo szczęśliwe małżeństwo.
Bardzo. Poczwórny czy popiątny ślub na koniec, że wszyscy zaczęli się zgłaszać do ślubu. Świetne, świetne. I jeszcze właśnie takim występem trochę poniżej godności, choć Andrzej Grabowski grywa w takich filmach, ale też bym powiedział, że ten ksiądz biskup, który nie jest księdzem ani biskupem, no też dobrze było.
Tutaj takie przypomnienie, cytując Arkadiusza Jakubika, który kiedyś powiedział piękne słowa. Twarz ma się jedną i jako aktor trzeba mieć tego ogromną świadomość. Bo jednak łatwo można ze siebie zrazić widzów i później trzeba swoją twarz odbudowywać w oczach widzów przez wiele, wiele kolejnych ról.
Ale może twarz ma się jedną, ale z mężami już jest inaczej.
A bo wtedy to mężowie są jak naleśniki, nie wiem czy wiesz.
Pierwszy do kosza. To jest bon mot tego filmu, wypowiadany przez Ewę Kasprzyk. Wspaniały, zostanie z nami na długo.
Jeżeli ja nie wyrzucam naleśników do kosza nigdy, nawet jak mi się jakiś nie uda, to co o mnie mówi?
Że szanujesz produkty, które masz w domu i z których robisz jedzenie.
Też tak myślę.
Pewnie na tym filmie nie byliście, a jak byliście, to podzielcie się, jak wam się bardzo podobał ten film.
Nie, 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 inaczej, po prostu każdego, kogo spotkacie, a jakkolwiek planował wybrać się na ten film, bo Adam Woronowicz, to może fajnie będzie, śmiesznie, lubię Piotra Głowackiego. To nie, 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 powiedzcie, że nie, że nie.
Że nie. To jest ten moment, w którym mówię, że mamy Patronite'a i że dziękujemy wszystkim patronom, w tym najhojniejszym Bartkowi, Bartoszowi, Jankowi i Hannie.
A od nas póki co to by było na tyle. Pa.